Witajcie moi mili. Dzisiaj zajmiemy się pompą wody w B M C. Tak. Takie o, auto. E, e, demontażem tej pompy. To banalnie proste jest. Tak. Zastanawiałem się w ogóle, czy nagrywać ten film, ale z racji tego, że mój kolega Piotr zakupił ten pojazd od bardzo wiarygodnego handlarza, który go zapewniał, że ma minimalny przebieg i w ogóle zadbany samochód i generalnie był używany tylko do jazdy do Lidla. No a fanaberią było to, że była taka pojemność i po prostu kupywali dużo w tym Lidlu czy w innym markecie i potrzebowali dużego auta, więc kupili sobie kombi. No, Piotr powiedział, dobrze gościowi z oczu patrzyło, słusznej postawy, fajny, taki w ogóle gostek godny zaufania. Mówię, to kupię od niego te B M W. No i kupił. No i mówi później do mnie, no weź przyjacielu mój tutaj przejrzyj go, zobacz co to mu ewentualnie potrzeba, co tam. Yy, tam jeszcze się troszeczkę konsultowaliśmy w ramach, w, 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 w zakresie zakładania podtlenku biedy. No jest założony podtlenek biedy już w aucie. Też bardzo fajnie, później Wam przekażę, bo będę na pewno film robił w tym aucie z wymiany przewodów, bo jeszcze chcę powiedzieć o B M C i o przewodach hamulcowych, ale to w następnym filmie. Tutaj tylko generalnie tak na szybko zrobię taki krótki materiał, a chodzi o to, żeby po-, pokazać, że to jest nie wszystko złoto, co się świeci. Wiadomo, że wszystko się może zużyć. No ale powiem Wam szczerze, że... O, patrz Piotrek. To jest twoja pompa. Tak ona. A generalnie ona się powinna kręcić, wiesz? A nie tak chodzić. No ale jest. Jest jak jest. Eee, słuchajcie, tak już na serio. Żeby się dostać do tej pompy, banalnie prosto. Akurat to jest model z silnikiem dwa dwa, czyli ten zbiorniczek wyrównawczy nie jest wkomponowany w samą chłodnicę, jest obok chłodnicy, zawieszony na obudowie te wentylatora. Eee, I teraz tak. Wisko jest przekręcane na k-, na klucz trzydzieści dwa. Odkręcamy go w prawą stronę, czyli w dół. Jak stoimy przodem do silnika W. Zakładamy klucz trzydzieści dwa, uderzenie młotkiem w klucz i powinno puścić.
I w momencie, kiedy odkręcimy wisko, to mamy dwa takie bolczyki w tych miejscach. Później może jak będę zakładał, to pokażę. O, jedno i tam jest drugi. Odkręcamy te wszystkie węże, takie nie węże, odpinamy, bo tam są takie prowadzenie na te węże i wyciągamy osłonę razem z wiską. I wszystko w temacie. Teraz tak, tutaj mamy napinacze pasków, yy, klucz siedemnaście. Cholera, nie mam w ogóle latarki, powiem wam szczerze, bo dzisiaj to tak trochę szybko z pracy i jeszcze tutaj chciałem dzisiaj to zrobić. O, tu jest ładnie świecę, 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 świecę. Jest. O, klucz siedemnaście zakładamy na napinacz i napinacz luzujemy. Napinacz ma tam takie miejsce zabezpieczające. Przepraszam, panowie i panie, to nie jest siedemnaście, to jest szesnaście. O. O, widzicie, jak ładnie pracuje ten napinacz? Cholera, świeci czy nie świeci? O. Tu. I mamy. Przy czym tu mamy dwa paski i ten wewnętrzny od pompy nie zostanie ściągnięty do momentu, kiedy nie ściągniemy tego drugiego od sprężarki klimatyzacji. Ale ta sama historia jest tutaj tak samo. Szesnastka, napinamy i same napinacze mają takie miejsca do blokowania. O, tutaj widać świecę w nie. Te dwa punkty się zgrywają, wiertełko, ósemeczka czy szósteczka i, i zabezpieczamy sobie napinacze. Dobra, do dzieła. Dobra, zanim ściągniecie paski, popuśćcie sobie te koło pasowe tutaj. Tak jest, będzie łatwiej odkręcić śrubki po prostu. No i później bierzemy się, tak jak mówiłem, klucz szesnaście i będziemy te napinacze ściągać i blokować je od razu. Dobra. Najpierw ten. Idziemy, tu mamy ten otworek. Mogę zablokować. A, chyba jest na dole. A, tego nie będę blokował. Ściągnę go tak, później założę pasek. Będzie mi przeszkadzał. Chodzi o to, że ten pasek od klimatyzacji muszę ściągnąć, dlatego że ten od pompy wody mi nie zejdzie. Ja go nie ściągnę. No i dobra, teraz tego.
Założę tutaj, będę miał łatwiejszy dostęp. O, minę się, minę się. O, chodź tutaj, gadzina. O, zablokowany. Pasek luźny, można ściągnąć. Czekajcie, zapamiętam jak on idzie. O, tak, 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 dobra. I tak będę pewnie później patrzyć. Dobra. No i co? Ściągamy zaraz koło pasowe i dostajemy się do pompy. Płynu nie spuszczałem. Ech. Płynu nie spuszczałem z tego silnika w ogóle. Fakt, że mamy nowy płyn, ale generalnie aż tyle razy był dolewany, że to praktycznie sam nowy płyn jest w tym. No akurat w B M C bardzo prosto się tą pompę wymienia, to nie ma żadnej filozofii, dlatego że to nie jest ta pompa ani na rozrządzie zapięta, ani, ani tym bardziej wzdłużnie silnik ustawiony, jest dosyć dużo miejsca, także jest przyjemnie, że tak powiem. No złaś. Ach, dobra. O, ładnie widać. Ja sobie dam takie zbliżenie. To jest pompa od B M W. No i co? Cztery śruby i teraz pocieknie płyn. Jakieś wiadro pod spód trzeba sobie postawić, żeby tak nie rozlewać. I, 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 i wymieniamy. Pokażę teraz. A nie wiem, czy będzie widać dokładnie. Czekajcie. O, i to są raz, dwa, trzy, cztery śruby. I teraz ważna rzecz, moi mili. Zobaczymy, jak ta pompa będzie szła. Nie wiem, czy to jest oryginał, czy była kiedykolwiek wymieniana. Oprócz tych czterech śrub, nakrętek, przepraszam, to są szpilki. W pompie są takie o, na śrubkę szósteczkę, takie miejsca nagwintowane. Chodzi o to, że jak pompa nie będzie chciała nam wyjść, w to miejsce wkręcimy długie śruby szóstki i te, zrobimy sobie taki ściągacz, czyli nam ta pompa zostanie wypchana z tego kanału. Zobaczymy, jak to będzie szło.
Akurat ta pójdzie. No i dobra, ale czasami jest tak, że naprawdę się zaprze. Wtedy tak jak wam mówiłem, w tym miejscu, o, w tym miejscu są takie miejsca nagwintowane. Raz, dwa. Jak nie macie możliwości, no to jest na przykład zapieczona, gdzieś, gdzieś jest strasznie dużo tych, tych, tego syfu i tak dalej, wkręcacie wtedy dwie śruby, one się zapierają delikatnie tam o obudowę, takie są dwa miejsca i on ją dosłownie wypcha. To jest pompa, zaraz wam powiem, to jest, moi mili, pompa oryginał. Jeszcze nie wiem ile, nie wiem ile auto ma kilometrów, tam nikt nie powie prawdy, no ale już jest rozdupcona. Tak kolokwialnie mówiąc, proszę bardzo. Dobra. I teraz tak, przy montażu uszczelnienia na pompę dobrze sobie jest psiknąć jakimś sprayem silikonowym na tą uszczelkę, żeby ona nam fajnie tam miękko weszła, żeby się nigdzie nie zadarła, no żeby się wśliznęła na tą pompę. Cyk. Pyk. Pyk. Ładnie jest. Tam jest gniazdo już wyczyszczone. Jeszcze raz dam sobie dookoła takim smarem silikonowym, żeby przy zakładaniu po prostu ona się, żeby się nie zadarła, a wślizła w ten kanał.
Dobra. No i montujemy. I montujemy. Pomylić się przy montażu nie można, bo te otwory są asymetryczne, czyli inaczej, inaczej wam nie wejdą. Tylko w jednym, w jednym miejscu mogą wejść. O. No i delikatnie, równomiernie, żeby to uszczelnienie nam ładnie siadło. O, pięknie. I siadło uszczelnienie. I skręcamy do kupy. Wszystko. Kurde, żeby we wszystkich samochodach tak fajnie się wymieniało, w których trzeba grzebać przy rozrządach, roz-, rozwalać wszystko, żeby pompę wody wymienić. Ale cóż, takie, takie to życie. Ale farcior. Pośpieszyć chciałem. O. Pyk i ostatnia. O, siedzi, siedzi. Teraz problemem w tym aucie było częściowe zapowietrzanie się, bo gdzieś tam się temu mojemu kumplowi przypowietrzyło ta B M K. Później się już nie zapowietrzała, jak on tam ją próbował, odpo-, ale cały czas dolewał płynu, no to wiadomo, bo to, to ciekło dosyć mocno. Przypuszczam, że powodem zapowietrzenia się tego układu właśnie była ta pompa, która po prostu była nieszczelna. I jak pracowała, no to jeszcze pół biedy, ale jak samochód się zatrzymywał, to wyleciało tego płynu z tego silnika, ile miało wylecieć, i to się robiła poduszka powietrzna. I dlatego on się przypowietrzył. Dobra. Jest. Zaraz koło pasowe, pasek i, i po temacie. Oj, B M W, B M W. Kółko zrobili plastikowe. Cholera jasna. Myślałem, że się postarają. No to plastyk. No ale cóż. Tak to jest. Zakładamy sobie koło pasowe. Zaraz wrzucimy ten. Zalejemy go płynem i będziemy próbować odpowietrzać.
Pozakładamy wszystko z wiskiem razem. Dobra. Na początku wstępnie dociągniemy, a później jak już będzie pasek założony, to dociągniemy od razu mocniej te, te śrubki. Też nie ma co się znęcać nad tymi śrubami, bo to koło plastikowe. Tak samo przy pompie, jak będziecie przykręcać tą pompę, to tam są, tam jest szpileczka taka wątła i też nie ma co się znęcać nad tymi śrubami, tak szczuciem to dokręcić. A to jeszcze. Dobra. No i dobra, zakładamy pasek. Dobra, dokładnie przytrzymujemy wiatrak, żeby nam dokładnie na ośkę pompy weszedł. Delikatnie przy, przyłapujemy. A tak, raz. I w lewo zakręcamy. Dwa, trzy. Dobra, trzyma się i później już dojdzie. Dobra. Jak mamy tam dokręcone to, to zakładamy sobie klucz trzydzieści dwa, taki długi, na nakrętkę i parę strzałów i już jest dokręcony. Reszty nie trzeba, bo tam jest gwint lewy. Podczas obrotu silnika ona się sama zakręci. Popatrzcie, w jak niefortunnym miejscu, moim zdaniem, ee, montażysta L P G zamontował reduktor, parownik. Moim zdaniem sytuacja jest taka, no nie jest to... Będzie się tu dostawało, jakby nie patrzył, tak, tu macie filtr fazy lotnej, tu jest reduktor. W momencie latem, czy załóżmy wcześną wiosną i tak dalej, to jeszcze nie będzie problemu z tym. Ale zimą, moim zdaniem, reduktor będzie niedogrzany. Dlatego, że zimne powietrze będzie trafiało tutaj e, e, na niego. Będzie niedogrzany, nie wiem, zobaczymy, czy się nie będzie za późno przełączał na gaz i w ogóle jak to będzie wszystko chodziło.
E, no owszem, jest to zrobione w taki sposób, że w komorze silnika nie widać tego, ale uważam, że czasami należy przedłożyć e, estetykę wykonania nad, nad to, jak to ma jeździć. I e, dla mnie jest to źle założone. Ja bym to założył gdzie indziej. Przede wszystkim gdzieś w komorze silnika bym to upchał, żeby ten reduktor nie tracił tak temperatury, bo on tutaj zimą to będzie stracił moim zdaniem bardzo dużo temperatury. No i takie czynności serwisowe podstawowe też są ułatwione. Bez kanału, ewentualnie bez podnośnika nic to za bardzo nie zdziałasz. Ani nie wymienisz filterka fazy ciekłej, ani filterka fazy lotnej. No ale tak założyli, tak jest.